Cześć Wam! Witam koleżanki i kolegów z naszej szkoły. Dzisiaj w naszej audycji historycznej będziemy mówić o żołnierzach wyklętych.
Prezydent Lech Kaczyński powiedział: Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych ma być wyrazem hołdu dla żołnierzy drugiej konspiracji za świadectwo męstwa, niezłomnej postawy patriotycznej i przywiązania do tradycji niepodległościowych, za krew przelaną w obronie Ojczyzny.
Wiele upłynęło czasu, nim 3 lutego 2011 roku Sejm uchwalił ustawę o ustanowieniu dnia 1 marca Narodowym Dniem Pamięci Żołnierzy Wyklętych.
Na uchwalenie tego dnia i przywrócenie pamięci czekały środowiska kombatanckie, liczne organizacje patriotyczne, stowarzyszenia naukowe, przyjaciele i rodziny tych, którzy polegli w boju albo zostali zamordowani w komunistycznych więzieniach.
Po prostu odeszli już na wieczną wartę. Od lat pukali do wielu drzwi z żądaniami, by wolna Polska oddała w końcu hołd swym najlepszym synom. Przez lata odpowiedzią była cisza.
W drugiej połowie pierwszej dekady XXI wieku nadzieje zaczęły się spełniać. Apele środowisk kombatanckich zaczęły zyskiwać coraz większe poparcie. Janusz Kurtyka, prezes IPN-u, od końca roku 2005 nadał tym staraniom silny impuls i przyspieszenie.
Między innymi 19 listopada 2008 roku podczas spotkania w Instytucie Historycznym Uniwersytetu Wrocławskiego z udziałem wiceprezydenta Opola Arkadiusza Karbowiaka i pełnomocnika wojewody opolskiego do spraw kombatantów i osób represjonowanych Bogdana Bocheńskiego postanowiono zorganizować 1 marca 2009 roku w Opolu Dzień Żołnierza Antykomunistycznego.
W liście do prezydenta Opola Ryszarda Zembaczyńskiego prezes Kurtyka napisał, że uroczystość oddania hołdu członkom zbrojnych organizacji niepodległościowych walczących po II wojnie światowej z organami komunistycznego państwa powinna wpisać się na stałe do kalendarza uroczystości państwowych.
28 lutego 2009 roku z inicjatywy prezesa Kurtyki na pierwszym walnym zgromadzeniu stowarzyszenia podjęta została uchwała popierająca inicjatywę Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej ustanowienia dnia 1 marca Dniem Żołnierzy Wyklętych.
Data 1 marca nie jest przypadkowa. Tego dnia w 1951 roku w mokotowskim więzieniu komuniści strzałem w tył głowy zamordowali przywódców czwartego zarządu Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość Łukasza Cieplińskiego i jego towarzyszy walki.
Tworzyli oni ostatnie kierownictwo ogólnopolskiej konspiracji, kontynuującej od 1945 roku dzieło Armii Krajowej.
Zajęcie Polski przez Armię Czerwoną i włączenie połowy jej terytorium do Związku Radzieckiego sprawiło, że dziesiątki tysięcy żołnierzy nie złożyło broni. Gotowi byli walczyć o odzyskanie niepodległości, by wypełnić złożoną przysięgę.
Powojenna konspiracja niepodległościowa była najliczniejszą formą zorganizowanego oporu społeczeństwa polskiego wobec narzuconej władzy.
W roku największej aktywności zbrojnego podziemia w 1945 roku działało w nim bezpośrednio 150 do 200 tysięcy konspiratorów zgrupowanych w różnych oddziałach.
20 tysięcy z nich walczyło w oddziałach partyzanckich. Kolejnych kilkaset tysięcy stanowili ludzie zapewniający partyzantom aprowizację, wywiad, schronienie i łączność. Doliczyć trzeba jeszcze około 20 tysięcy uczniów z podziemnych organizacji młodzieżowych sprzeciwiających się komunistom.
Łącznie daje to grupę ponad pół miliona ludzi tworzących społeczność Żołnierzy Wyklętych. Ostatni, leśny żołnierz Związku Walki Zbrojnej Armii Krajowej, a później organizacji Wolność i Niezawisłość, Józef Franczak, pseudonim Laluś, zginął w walce w październiku 1963 roku.
Na niespełna 2 miesiące przed śmiercią w katastrofie smoleńskiej prezes Janusz Kurtyka tak mówił: Tradycję niepodległościową uważamy za jeden z najważniejszych elementów tożsamości naszego państwa. Poza tym czyn zbrojny i antykomunistyczna działalność w imię niepodległości po II wojnie światowej funkcjonują w społecznej świadomości w stopniu niedostatecznym i często w sposób zafałszowany, co jest skutkiem konsekwentnej polityki władz PRL-u.
Komuniści robili wszystko, by zohydzić żołnierzy niepodległej Polski oraz ich walkę.
To oczywiste, że tak jak kultywujemy pamięć o polskim państwie podziemnym, tak powinniśmy również pamiętać o czynie żołnierzy konspiracji antykomunistycznej, bo to była walka o niepodległość.
Zdecydowanego poparcia idei Dnia Pamięci udzielał prezydent Lech Kaczyński. To on ostatecznie skierował do Sejmu projekt ustawy w tej sprawie.
Uchwalenie Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych jest formą uczczenia ich walki, ofiary, ale także bólu i cierpienia, jakich doznawali przez wszystkie lata PRL-u i ciszy po 1989 roku.
Młodzież polska chce pamiętać o żołnierzach wyklętych.
W naszej szkole od wielu lat każdego roku 1 marca z inicjatywy pana profesora Jacka Bindasa oraz pani pedagog Agnieszki Jaćkowskiej odbywał się apel patriotyczny. Na przerwach słuchaliśmy piosenek z płyty Panny Wyklęte, a na lekcjach historii oglądaliśmy filmy o bohaterach tamtych dni.
W tym roku chcemy poprzez naszą audycję przypomnieć wszystkim o wyklętych. Byliśmy żołnierzami, gdy w objęcia śmierci ciskały nas kule, pośród dymu błysków i krwawej zamieci wichury, trzymając sztandar swój świetlisty, wstawaliśmy ginąc na ziemi ojczystej. Byliśmy żołnierzami Boga naszego w imię honoru chwały, ostrza wygnańca niczym niestępionego, co wraz z światłem jutrzni poranka, wiary narodzin jest świadkiem.
Byliśmy żołnierzami, spoglądając w serca niewieście kochanków Werony oraz w umysły młodzieńcze zapałem palące. Byliśmy żołnierzami, gdy łamiąc nam czaszki zbielałe i szkielety prostując kamienne, do paranoi miłości nas sprowadzono, kruszec tu swój zostawiając. Lecz teraz, wzmagając nie o towarzyszów kurhany, gdy płomień tańczy na ciałach, stoimy w bastionie idei marmurowym i spoczywać tak będziemy, dopóki wspomnienie o nas nie zaniknie.
Żołnierze wyklęci, zdrajcami nazywani przez tak wiele lat i miesięcy, zapomniani przez swoich, doczekali się chwili, gdy wrócono ich naszej pamięci. Ci niezłomni żołnierze, wierni prawdzie i wierze, o prawdziwą Polskę walczyli, dla ojczyzny swej drogiej, ujarzmionej przez wroga, swego życia i krwi nie szczędzili. O ironio historii, która wiernych swych synów za największych jej wrogów uznała. Krew niewinna Polaków wsiąkła w ziemię ojczystą, gdy uczciwość z kłamstwem przegrała.
Nadszedł dla was czas prawdy, bohaterscy żołnierze. Sprawiedliwości zorza jaśnieje. Przywrócono wam godność, tak nikczemnie splamioną. Cała Polska wam dzisiaj dziękuję. Hołd wam z serca składamy, o niezłomni żołnierze. Za ofiarę z życia złożoną, wasz wysiłek i męstwo, ostateczne zwycięstwo. Polskę wolną znów przywróconą.
Wolność to nie jest bukiet kwiatów, który dostaniesz od rodaków za lat wysługę i postępy we wprowadzaniu w kraj nędzy.
Wolność to nie jest krzyż zasługi, który ci wręczy jeden z drugim, choć sami palcem nie ruszyli, by obcy nami nie rządzili.
Wolność to nie jest ładny domek, który postawił sobie ziomek, co w sercu nigdy nie miał dumy, lecz wiedział, jak zarabiać sumy.
Wolność to nie jest z nieba prezent, który dostaniesz dzięki wierze, że wykonując polecenia, przyczyniasz się do oświecenia.
Wolność ma cenę i jest nią śmierć, więc pomyśl, nim zaciśniesz pięść. Czy masz odwagę skończyć swój byt tak, że nie wspomni cię nigdy nikt?
Cześć ich pamięci!
Cześć i chwała bohaterom!